Cześć, ja jestem Cydi, a to jest kolejny, przedostatni odcinek Zagrajmy w World of Goo. Zaczynamy sobie rozdział numer cztery, który się nazywa Infostrada i trafimy do dziwnego miejsca, czyli świata komputerowego w grze o glutach. Tak jest, start. No, tymczasem, już nie ma tam wiosna, lato, jesień, zima, tylko jest tymczasem, tak, swoją drogą, pewnego razu te sprawy. Witaj świecie! Zaczynamy wręcz nową grę. Trafiamy do nowego świata. Z nowymi glutami. Gluty tak naprawdę teraz już normalnymi glutami nie są i działają całkiem inaczej, bo nimi możemy strzelać. Zobaczmy, co nam napisał artysta malarz. Witaj na Infostradzie, krainie piękna, nauki, filozofii, architektury, fanfiction. Wszystko, co tutaj widzisz, od wody po liście, wykonane jest z najsłodszych i czystych informacji. Sprawdź, czy uda ci się jej posmakować. Oczywiście to miejsce opuszcz- opustoszało lata temu. To wszystko, co po nim pozostało. Artysta, malarz forever. Leć, czy to się odbija? Odbija się, więc spoko. Nie ma problemu większego tutaj. Tworzymy sobie drogę. I pierwszy poziom bardzo treningowy. Przechodzimy. Kontynuuj. Ciekawe, jakie to było Z O S R, ale a, średnio mnie to obchodzi. Jak już wam mówiłem wiele razy. Kontynuuj. Pierwszy poziom zajął nam czterdzieści pięć sekund. Razem z wszystkim pewnie z dwie minuty. Forum dyskusyjne. Poziom drugi. Prze... coś tam, coś tam, coś tam. I co czeka nas tutaj? Kolejna wiadomość od malarza. To miejsce się rozpada, Infostrada nie jest cała zielona, wiesz? Kiedyś była piękna, trzeba zaktualizować sterowniki karty graficznej i do zakład, że podkręcimy trochę grafikę na trzecim poziomie. Wirtualny artysta malarz. Oczywiście znowu musimy strzelać naszymi kochanymi... A, zginął jeden, sorry. To będzie chyba trudniejsze, bo wieje jeszcze wiatr. Nie wiem, jak to działa, że wiatr wieje w komputerze. Ale najwyraźniej jakoś to działa. Za daleko. No takie proste nie jest, jak się wam może wydawać. Czy to się uda? Udało się. Jeden. Drugi nie przetrwał. O, potrzebujemy ich aż cztery.
Więc jeszcze dwa tutaj będzie trzeba przyprowadzić. Te dwa już niech wchodzą. Niech nam tam szumi wszystko. Jeden, drugi. Pewnie oba zginą po drodze. Jeden zginął, drugi zginął. Dobra, zostały nam cztery. Trzy, dwa, jeden. To ja może zrestartuję. Okej, tym razem jest ich tu troszkę więcej i myślę, że jest ich wystarczająco, żeby zakończyć ten poziom. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Kontynuuj. Jeszcze tamte trzy weszły i tyle. Wirus winogronowy. Dobroczynna informacja. Ten poziom jest trudny. Na razie musimy wrzucić tu sporo do wody, żeby się zamieniły w potworki. Zobaczmy informację. Strefa skażona, wstęp wzbroniony. Tak, one mutują wtedy, w, nie wiem, wirusy. No dosłownie chyba, mutują w wirusy po prostu. I musimy je wrzucić tutaj. O, niestety właśnie te komórkowe, powiedzmy, gluty działają w taki sposób, że nie możemy ich łapać, gdy nie stoją na niczym. I to jest takie główne utrudnienie w tym świecie. Obróć się w naszą stronę. Nieźle. Musimy uważać na te kolce, które tam są. Wszędzie. Teraz obróć się w naszą stronę. Obróć się w naszą stronę. Leć w naszą stronę. Nieźle. I o, tu jest jeden. Wrzućmy od razu Z dwa, trzy może do dołu. Złap tego czerwonego. Ty leć na górę, a ty... A. Dobra, póki co go chyba nie złapię. A tam jeden jeszcze się skaził, więc... Chyba skażonych już nam wystarczy, bo jest ich całkiem sporo. Tutaj mogę złapać... A, nie złapałem. To w sumie dobrze. To w sumie... A, przeżyłem to jakimś cudem. A, a tu źle się złapałem. A tu zginąłem. Fuck, to nie idzie w dobrą stronę. To bardzo w złym kierunku idzie. No, ła, co ja robię? Gincie, gincie, szmaty. Znaczy, zamieniajcie się w moich pomocnych bohaterków. Dos- dokładnie to róbcie, a nie gincie. Okej, to ma szansę jeszcze wypalić. Potrzebujemy tylko cztery gluty, żeby to w ogóle przejść, więc no to nie jest tak dużo. Najlepiej jest teraz łapać się z dołu, wtedy będziemy w miarę bezpieczni, że tych glutów nie stracimy za bardzo. Ale nie łapać się w taki sposób, bo to tylko marnowanie. A potrzebujemy ich jeszcze ze dwa, tylko dwa dobrze trafione. A dobrze trafić to już nie jest takie proste, jak co innego zrobić. Dobra, jeden.
I drugi. Okej, okej, nie zgiń tylko. Dobra, jeden, drugi, trzeci. Czy trafię stąd? Trafiłem. Kontynuuj. Procesor karty graficznej. Niedozwolona modyfikacja. To musi być to coś, co przetwarza całą grafikę. Kreatywne serce Infostrady. W instrukcji napisano, że po aktualizacji sterowników grafika zyska dwieście pięćdziesiąt sześć olśniewających kolorów. Moim ulubionym kolorem zawsze będzie zielony. Wirtualny artysta malarz. Ten poziom jest trudny stosunkowo. Musimy wyrzucić dobrze jednego zielonego, żeby obudził te czerwone. Co mi tym razem bardzo nie wyszło, więc wyrzućmy ich kilka. Raczej nie powinny trafić akurat wszystkie na kolce. Serio? Dobra, jeden przynajmniej trafił. I teraz musimy dobrze rzucać tymi. A ja zrobię to na chama, bo czemu nie? Oby to zadziałało. Nie zadziałało. Dobra, zadziałało, nie zadziałało, zadziałało, nie zadziałało. Zadziałało. Dobra, to się klei. Teraz tylko trafić sześcioma glutami zielonymi, żeby się złapały za linię i będzie wszystko spoko. trzy, cztery, pięć, sześć. Sorry, że robię to tak na chama, ale chcę po prostu te levele przejść, a nie maksować. Blokady drogowe. Hmm. Wsparcie techniczne. Co to może oznaczać? Powracają normalne gluty, jest jakaś tabliczka, a na dole czekają na nas klocki. Tak, już nie gluty, klocki. Cały świat został wypełniony dźwiękiem stereo i setkami kolorów. Realistyczne fale rozbijają się o ostre odłamki infostrady, podróżujący artysta malarz. I z tych kawałków teraz będziemy musieli tutaj ułożyć dla nas drogę. To całkowicie zmienia całe podejście do gry. To jest niesamowita, wiecie, niesamowita zmiana, która naprawdę zmienia grę o trzysta sześćdziesiąt stopni. Tak, wiem, że to nieprawda. Powinienem powiedzieć o sto osiemdziesiąt stopni, ale, ale nie powiedziałem tak. Dlaczego? Tajemnica. Jak wy wyglądacie? Ułóżmy tutaj tak od razu na wszelki wypadek jednego i drugiego i trzeciego i czwartego. Dobra, mniej więcej już wiem, jak powinna wyglądać finalna wersja naszej wieży. Okej. Jeszcze te dwa bym chciał ułożyć, a potem takie proste. W sumie jeden prosty wystarczy. W sumie brak prostych wystarczy.
Huh, jak go obrócić? Tak w locie jak złapię. Okej, okej, okej. No kręć się, kręć się, kręć się, kręć się i na środku. Pięknie. Leżysz i to powinno wystarczyć. Okej. Już jesteśmy bezpieczni, wystarczy dotrzeć na drugą stronę. No ten level nas po prostu znów uży, uczy nowej mechaniki. Całkiem fajnej mechaniki, czyli klocków, Minecraft, te sprawy. Wyjątek niekrytyczny. Odblokowane. Tabliczka. Dużo klocków. A na górze klocków nasz cel. Fajne, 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 proste. Wygląda na to, że ten port jest zablokowany. Lol, rotwl. Widziałeś, że kiedyś użytkownicy Infostrady wykorzystywali porty do uzyskiwania nieautoryzowanego dostępu? Niestety niektóre z nich okazały się pułapkami. Chłopski rozum mógłby zadzia- zadziałać, lecz wymagało to miliardów lat obliczeń. Może gdy prze- przesuwasz zmienne tu i tam, dane trafią w odpowiednie miejsce. No tak, w ogóle odkryłem teraz, że mogę e, pokrętłem myszy odkry- przesuwać te rzeczy wszystkie. No ten poziom jest prosty. Musimy po prostu doprowadzić to wszystko na sam dół. Większej logiki tu właściwie nie ma. No ale proste też to nie jest. No jak widzicie właśnie tutaj. Cofnij, cofnij, cofnij. Jeszcze z raz bym mógł cofnąć, ale spróbujmy to zrobić e, tak, jak już jesteśmy teraz. Byle tylko nie zepsuć tu nic. Chociaż, no okej. Tym dobrze zmanipulować, zmanipulować. No, nie wiem, czy dobrze, że tam to wszystko spadło, ale... Ale to też nie był trudny poziom. Alicja, Bob i jeszcze ktoś. Ktoś podsłuchuje. Sporo czerwonych glutów, sporo klocków i tabliczka oraz e, takie zielone gluty, które oznaczają transfer wiadomości. Gorący Tomasz trzydzieści dwa i Młoda Napalona osiemnaście. Pokój rozmów pięć, wirtualny kumpel. Ciekawe, o czym rozmawiają. Artysta malarz. Tutaj musimy po prostu dobrze wszystko ustawić i ten level nie jest zabójczo trudny. Przeczytajmy jeszcze to. Stary system elektronicznego nadzoru. Od dawna już takich nie robią. Jego zadaniem jest monitorowanie rozmów między bandytami Infostrady. Niestety ciężko było zgadnąć, kto jest bandytą, a kto nie. Najlepiej więc monitorować wszystkich, tak na wszelki wypadek. Ciekawe, czy jeszcze działa. Wirtualny artysta malarz na podsłuchu. Okej. Tutaj zabierz to szybko. O, na spokojnie ustaw to.
Dobra, co tu mamy? Ej, czy to nie wystarczy? Znaczy potrzebuję jeszcze jakiegoś klocka jednego. Na przykład tego. Znaczy jeszcze bym tu e, trochę ubezpieczył drogę dla naszych glutków, bo tych klocków na dole jest tam bardzo dużo. Więc mogę z nich troszkę skorzystać, żeby było nam na przyszłość łatwiej. One chyba są nawet nieskończone, tak mi się wydaje. Musimy ustawić jeszcze tu jeden. Mm. Zostały nam trzy klocki. Zobaczymy, czy gdy jeszcze raz tu przyjdziemy, dalej będą trzy klocki. Jest dwa. Okej, może jednak nie są nieskończone. Nie wiem, ale tylko jak nim... Do... Nie! Czemu? Czemu to się stało? Musiałem tutaj zrestartować ten poziom, bo niekoniecznie dobrze e, go zaprojektowałem. Znaczy zaprojektowałem go idealnie, ale to co potem z nim zrobiłem, to bardzo zepsuło moją statys- moją taktykę, powiedzmy. I teraz w ogóle lumy od razu będą zasysane. Po prostu nie zrobiłem tam na dole drogi do rury. Dobra, poczekajmy jeszcze na te dwa. Chociaż to jest za mało. Dopiero w rurze jest piętnaście. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Uda się, spokojnie. Już się bałem, że wiecie, za mało, za dużo do wody trafiło i tak dalej, ale na szczęście jest spoko. Farma serwerów. Ha, ha, ha. Procesory po niskich cenach. Co mamy na znaku? Już czas odwiedzić mamę. Ciekawe, czym zajmują się teraz te serwery, jeśli nikt już z nich nie korzysta. Na tym w dziewięćdziesiąt na tym w dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu procentach opiera się stabilność. To prawie sto procent wirtualny artysta malarz. To są niby te serwery? Lol, creepy. No tutaj mamy bardzo trudną zagadkę. Znowu musimy dobrze balansować wszystkim, żeby to się nie zawaliło. Jak się domyślacie, zbyt proste to nie będzie. Czy to nas zabija? Nie, tam w ogóle nie ma co nas zabijać. Myślałem, że to jest jakiś prąd albo chociażby jakaś kula, a to jest po prostu tło. No to spoko. Czy jest w miarę równo teraz? Chyba tak, chociaż troszkę na tamtą stronę szło. A, rura jest tutaj. A, bałem się, że to jest coś trudniejszego. A tu luzik, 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 luzik. Jeden, dwa, trzy, cztery. Banał, banał, po prostu banał. No i jest! Komputer mamy. Finał. Witaj w domu.
Jesteśmy na czymś w rodzaju pulpitu. W sensie to wszystko jest pulpit, a to jest jakieś okienko. Czy mamy z niego wyjść? Nie. Możemy tu po prostu ułożyć sobie co tylko chcemy, ale nie będziemy tego robić. Musimy za pomocą gier i aplikacji utworzyć sobie drogę do mamy. Właśnie tak. To jest fajne, to jest epickie, ale też trudne stworzenie tej drogi i myślę, że a, troszkę się w tej planszy pomęczymy, bo musimy tu naprawdę idealnie robić i to jest jedyna taka naprawdę trudna plansza w całej grze, więc no trzeba to zrozumieć i być tutaj cierpliwym. Można to też by robić, wiadomo, na chama, ale co by z tego wyszło, domyślam się, żebyśmy szybko przegrali. Pewnie zapytacie, czemu nie pokażę wam, gdzie w ogóle zmierzamy i tak dalej, ale nie da się w tej chwili. W tej chwili się nie da, musimy najpierw utworzyć sobie drogę i, i z czasem wszystko zobaczycie. Tam już widzicie szczyt pulpitu, ale to zaraz, wszystko w swoim czasie. Jeden, drugi. Mógłbym oczywiście wszystko układać z tych płaskich, już się wszystko psuje. Z tych płaskich, co by było znacznie bezpieczniejsze, ale trwałoby dwa razy dłużej. W sumie jakbym zrobił taką jedną linię z tych płaskich, to mogłoby wypalić i być no nie takie długie i trudne, ale mimo wszystko nie chcę tego robić. Oczywiście też ta droga będzie bardzo duża i na górze też będą kolejne ikonki z grami i z informa-, z grami i z aplikacjami. Co byśmy zbyt dużo się męczyć nie musieli. Musieli, musieli. To jest miłe z gry, ze strony gry. I zobaczmy notatkę. Kropka, kropka, kropka. Za wszystko przewinąłem. Za wysoko przewinąłem. Kropka, kropka, kropka. Kropka, kropka, kropka. I wylądowałem tutaj. Kropka. Co to za miejsce? Znak zapytania. Jestem ponad paskiem zadań. Kropka, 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 znak zapytania. Kropka, kropka, kropka. Poza obszarem pulpitu. Kropka, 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 znak zapytania. Kropka, kropka, kropka. Czy tu trafiają zminimalizowane okienka? Znak zapytania. Kropka, kropka, kropka. Jak wysoko można jeszcze wejść? Znak zapytania. Myślnik. Spadający, wirtualny, artysta, malarz, przecinek w górę, przecinek w górę, wykrzyknik. Aha. Mamy tu kolejne, jak wam mówiłem, no miejsca, z których możemy skorzystać. Na spokojnie w miarę. No aplikacje jeszcze, aplika-, znaczy gry są jeszcze za wysoko i do gier jeszcze nie dosięgniemy. Może teraz dosięgniemy. W ogóle nie wiem, jak dół wieży się trzyma. Całkiem nieźle, chociaż sama wieża nie wydaje się zbyt stabilna.
Ale tak fatalnie chyba nie jest. Dobra, teraz bym wziął znowu gry. No ten poziom jest długi. Długi, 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 ale fajny. Dajmy to na środek. Dajmy, chociaż te aplikacje tutaj wyglądają źle, takie trzy na sobie. Aczkolwiek taki system wygląda nieźle, tylko że mm, gdybym to robił powiedzmy na sześciu rzędach, to by było znacznie łatwiejsze. A tak na czterech, no już jest troszkę gorzej. Dobra, już dosięgamy spokojnie do gier. Tutaj ustawmy dwie aplikacje. Teraz dajmy dwie gry, tak żeby podtrzymać to w miarę. No już się bardzo giba. Już się bardzo niebezpiecznie giba, ale na górze coś widzimy. Na górze już coś się świeci. Czy to kolejne gry i aplikacje, czy może już nasza mama? Mama całego świata World of Goo. Mama całego tego serwera, całego wszystkiego świata glutów. Co nas tam czeka? Przekonamy się już za chwilę. Chciałem zrobić tu coś innego, o coś w tym stylu. Czy mogę... A, to był zły pomysł. Jest, skrót do mamy. Jeszcze tylko musimy tam wejść na górę. Zrobimy to za pomocą tych zwykłych. Mam nadzieję, że wszystko zaraz nam się nie zawali. Jeszcze tylko moment, jeszcze tylko chwila. Zaraz mama otworzy oczy. Zapytaj mamę. Kim jesteś? Witaj w domu. Jestem mama. Inteligentna wyszukiwarka. O co chcesz dziś zapytać mamę? Pomożesz mi? Jakiej pomocy potrzebujesz? Byłaś kiedyś dużą stroną internetową? Ciągle jestem duża. To, uży- to użytkownicy stali się mali. Czy to zapach ciasteczek? Tak. Dodaję szczyptę twoich osobistych danych do każdego z nich. Czy infostrada nie, nie została porzucona lata temu? Tak, ale może któregoś dnia użytkownicy ponownie ją odwiedzą. Czy ty żyjesz? Nie, ale zostałam napisana w miłości. To nowy język progr- programistyczny, gdzie aplikacje pisze się za pomocą uczuć. Ja czuję się z tym dobrze, a ty co czujesz? Wiesz wszystko? Mama zawsze wie najlepiej. Wiem również, że w większości drzewek dialogowych zawsze można wybrać ostatnią opcję. Ciągle i ciągle i przeskoczyć cały wątek. Kropka, kropka, kropka. Ale mama wiedziałaby również o tym. Obserwowałaś mnie? Otrzymałam przekaz wideo, gdy wszedłeś, gdy wyszedłeś z żabiej paszczy. Poza tym na moim blogu pojawiła się nowa notka, gdy wysadziłeś robotowo, robotowi głowę. Wszystko szło w dobrym kierunku.
Jakie osobiste dane są w twoich ciasteczkach? Według polityki firmy moje ciasteczka mogą zawierać twój adres, historię, produkty sojowe, zakupy online, kartę zdrowia, bilingi telefoniczne, listę przeglądarek, listę e-maili, przekaz wideo i znacznie więcej. To specjalny przepis mamy na to, aby użytkownicy otrzymywali darmowe i ważne informacje. Co teraz robisz, skoro zostałaś tutaj sama? Piszę listy do wszystkich użytkowników i umieszczam w nich specjalne oferty, kupony zniżkowe, ważne marketingowe informacje dostosowane do indywidualnych zainteresowań użytkowników. Zapraszam ich również do odwiedzenia mojej strony, by odwiedzili mamę. Przecież nie chcemy, żeby ktokolwiek poczuł się samotny. Ktoś jeszcze odwiedza twoją stronę? Ty odwiedziłeś. Czy moje osobiste dane są u ciebie bezpieczne? Twoje osobiste, twoje osobiste dane są zapisywane w bezpiecznej bazie danych i nigdy nie zostaną przekazane osobom postronnym gwiazdka. Kropka, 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 gwiazdka, chyba że poproszą. Gwiazdka, gwiazdka lub jeśli ktoś poda, cię, poda się za ciebie. Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka lub jeśli firma stwierdzi, że to dla niej dobry interes. Gwiazdka, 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 gwiazdka lub jeśli niezadowolony pracownik opubliczni kopię twoich ciasteczek. Gwiazdka, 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 gwiazdka lub jeśli firma nielegalnie sprzeda bazę danych twoich ciasteczek innemu portalowi. Gwiazdka, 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 gwiazdka lub jeśli większość akcji zostanie przejęta przez inną korporację i stanie się jej częścią bez twojej wiedzy i zgody. Mogę usunąć swoje ciasteczka? Jeśli usuniesz ciasteczka, zapomnę cię. To tak jakby, jak gdybyś się nigdy nie spot- jakbyśmy się nigdy nie spotkali. Jesteś pewien? Cały świat stał się trójwymiarowy i nie wiem już, co jest prawdą, a co nie. Czy próbowałeś poruszyć kablem? Co mam zrobić, aby wszystko było znów dwuwymiarowe? Spróbuj zamknąć jedno okno. Jak mogę zniszczyć wielką korporację? To nie brzmi zbyt sympatycznie. Jeśli nie masz nic przeciwko, mam do wysłania kilka milionów wiadomości do moich użytkowników. Do widzenia. Wysyłasz spam do milionów użytkowników? Każdy uwielbia otrzymywać specjalne oferty od mamy i całej sieci moich botów. Czy mogę się zapytać o listę subskrybentów? Mama zawsze cieszy się z każdego nowego użytkownika. Wpisz e-mail w pole poniżej. Pole tekstowe to nie moje usta. Ludzie myślą, że tak właśnie jest, ale to nieprawda. Mój adres to kropka, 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 wszyscy, małpa, światowa korporacja Glut. Witaj w domu. Restartuję, zapisuję. Gratuluję, wysłałam mail potwierdzający na twój adres e-mail. Musisz zaakceptować warunki umowy, zanim otrzymasz oferty specjalne. Czy wyślesz wszystkie oferty specjalne, jakie kiedykolwiek istniały?
Co kombinujesz? Wysłanie każdej oferty specjalnej, jaka powstała w historii Infostrady, może spowodować wysłanie ogromnej ilości poczty i jeszcze większej, jeszcze większe oszczędności. Bardzo chętnie to zrobię, ale będę potrzebowała pomocy. Co mogę zrobić? Większość poczty została usunięta na przestrzeni lat. Na szczęście na Infostradzie tak naprawdę nic nie jest do końca kasowane. Można ją przywrócić, to niebezpieczne. Napotkasz na swojej drodze wirusy i robaki i strony, które wyglądają jak twój bank. Musisz się wybrać do miejsca, do którego trafiają wszystkie pliki po usunięciu. Gdzie trafiają pliki po usunięciu? Do wielkiego kosza na południowo-wschodnim wschodnich rubieżach. Jak mogę się dostać do wielkiego kosza? Musisz zaakceptować warunki umowy. A mama zajmie się resztą? Dwukropek, zamykanie nawiasu. Kocham cię, mamo, do widzenia. Odwiedź mnie jeszcze kiedyś, napiszę. Nie powiedziałem o ciasteczkach, sorry, mamo. Masz nową wiadomość. Ogólnodostępny terminal Światowej Korporacji Groot. No to chodźmy do ostatniej misji w grze. Wyzwolenie. Znaczy w grze, w tym świecie. Do kosza i z powrotem. Undelete. Eee, balansując na krawędzi wielkiego kosza, ostatnie z glutów nie zdawały sobie sprawy z tego, że były bardzo wybuchowe, ani że cała skasowana poczta i pliki z Infostrady zostaną za chwilę przywrócone. Wirtualny artyst, artysta malarz. I ten świat jest po prostu świetny. Musimy zajarać wszystko, ale tak w miarę umiejętnie, żeby nie przegrać, znaczy żeby nie spalić, no wiecie, żeby nie stracić wszystkiego. Lećcie, moje maleństwa. Dobra, w sumie wiecie co? Po co się starać, gdy można wszystko jarać? What the fuck, co się dzieje? Nie powinno cię tutaj być. Gdzie trafi ten cały spam i trafne pliki, jeśli zostaną przywrócone? Współczuję, a współczuję temu, kto je dostanie. A wirtualny artysta malarz. What the fuck, co się dzieje? E, tutaj chyba musimy uważać na ogień. Nie wiem. Co mam tu zrobić? Co mam tu zrobić? Okej. Wszystko się pali. Wszystko się pali, wszystko się pali. Co się teraz stanie? Co się teraz stanie? Uwaga, przywrócić? Tak.
Ziemia drży. Światowa korporacja Glut się cieszy. Masz wiadomość. Czy właśnie świat Glut wybucha? Nie, Światowa korporacja Glut wybuchła. No tak, Światowa korporacja Glut została zniszczona. Teraz nie ma odwrotu. Koniec rozdziału czwartego. Ten rozdział był genialny. Ale został nam jeszcze jeden. Jest nim epilog, koniec świata, którym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w World of Goo. Do zobaczenia i cześć. Łapka w górę, łapka w dół. Cześć.